I na początek ja. Proszę bardzo. Nazywam się Katarzyna Sobieszek.
Nazywam się Katarzyna Sobieszek i moje nazwisko wam nic nie powie. Średnie nazwisko, nie? Kurde.
Bo gdybym się nazywała jak ktoś znany, nie? Na przykład jak Tomasz Kammel. Taka Katarzyna Marlboro.
Byłoby fajnie. Albo jakbym chociaż jakieś fajne imię miała, tutaj Katarzyna, nie wiem. Fiolka Najdenowicz ma fajne imię. Pipeta Sobieszek. Dla przyjaciół Pipa.
A ja wszystko, słuchajcie, mam średnie. Wzrost średni, waga średnia, uroda średnia.
Wszystko mam średnie po prostu i w bloku też mieszkam średnim. I na to... Co?
Wykształcenie.
Wykształcenie? WSP w Zielonej Górze. Chyba też średnie. Słuchajcie, ostatnio okazało się też, że w wieku jestem średnim. No, jestem po 30, nie? Ojej, no właśnie.
Słuchajcie, i taka kobieta w średnim wieku, przypuśćmy, że jak ja, która nie ma męża, to to jest stara panna czy singielka?
Singielka, nie? To w mieście, bo u mnie na wsi stara panna.
Jak ja. Proszę bardzo. Nazywam się Katarzyna Sobieszek.
Nazywam się Katarzyna Sobieszek i moje nazwisko wam nic nie powie. Średnie nazwisko, nie? Kurde.
Bo gdybym się nazywała jak ktoś znany, nie? Na przykład jak Tomasz Kammel. Taka Katarzyna Marlboro.
Byłoby fajnie. Albo jakbym chociaż jakieś fajne imię miała tutaj Katarzyna, nie wiem. Fiolka Najdenowicz ma fajne imię. Pipeta Sobieszek. Dla przyjaciół Pipa.
A ja wszystko, słuchajcie, mam średnie. Wzrost średni, waga średnia, uroda średnia.
Wszystko mam średnie po prostu i w bloku też mieszkam średnim. I na to... Co?
Wykształcenie.
Wykształcenie? WSP w Zielonej Górze. Chyba też średnie. Słuchajcie, ostatnio okazało się też, że w wieku jestem średnim. No, jestem po 30, nie? Ojej, no właśnie.
Słuchajcie, i taka kobieta w średnim wieku, przypuśćmy, że jak ja, która nie ma męża, to to jest stara panna czy singielka?
Singielka, nie? To w mieście, bo u mnie na wsi stara panna. No bo jak to określić, czy stara panna, czy singielka? No zapytaj takiej, na przykład mnie, nie? Czy ty jesteś starą panną, czy singielką? No to przecież ja mam chłopaka. Mam, on co prawda jeszcze nie jest gotowy na stały związek, bo nie dojrzał do tego, ma dopiero 44 lata. Tworzymy wolny związek, ale seks jest szybki, żeby chłop do domu zdążył. Nie wiem, czy zwróciliście uwagę, że jak taka singielka przychodzi koło wystawy jubilera, nie? To się w Golluma nad wystawą zmienia. My precious! Słuchajcie, jesteśmy razem 15 lat. 15 lat. Ja wiem, że nie wyglądam. A bo człowiek młody to durny. Pierwszy seks, pierwszy orgazm. Ożenisz się ze mną, a ten debil. Tak, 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 tak. No i po ptokach, nie? Ślub, dziecko, pierwsza randka. I to w takiej kolejności. Słuchajcie, ja się czuję czasem...
To na pocieszenie. Bo ja się, słuchajcie, czasem czuję jak stara lodówka. No jak to czemu? Odrapana, głośno chodzi, ale żal wyrzucić, bo działa.
Ja mieszkam w bloku, dziesięciopiętrowym bloku. Nie wiem, czy zwróciliście uwagę, że taki dziesięciopiętrowy blok, jego mieszkańcy, to to jest taka idealna próbka społeczeństwa.
Słuchajcie, jak w takim bloku mieszka pielęgniarka, policjant i kurwa, to oni są samowystarczalni. Można własne państwo zakładać. Gorzej jak się wprowadzi pani z ZUS-u. No z ZUS-u, z ZUS-u. Słuchajcie, ja kiedyś wynajmowałam mieszkanie od takiej pewnej pani, 17 metrów kwadratowych. W ogłoszeniu było, że przytulne, z tajemniczym klimatem. Ślepa kuchnia, głuchy telefon, pani kulawa. I umawiam się z nią na warunki, a ona do mnie, że nie, że ona teraz nie ma głowy do tego, że ona nie ma czasu, że spokojnie, że jakoś się dogadamy. No taka zdziwiona, pierwszy raz w życiu miałam takie warunki mieszkaniowe i się pytam, ale pani się nie boi? Przecież tam mogę narozrabiać, przecież ja mogę być harcerzem, krzyż tam pani postawi i ucieknę. A ona do mnie, że nie, nie boję się, ja pracuję w ZUS-ie. Ja w życiu tak regularnie rachunków nie płaciłam. Przecież ja z rozpędu zapłaciłam, słuchajcie, abonament radiowo-telewizyjny.
A słuchajcie, <laughs> mieszka nade mną sąsiadka, kawał kobiety, słuchajcie, taka dżaga, 150 kg.
Robiła ostatnio remont, zamieniła wannę Ale wymieniła sobie drzwi, słuchajcie, 80.
na prysznic.
Głowa przeszła, dupa nie. Słuchajcie, jak ona ogląda Taniec z gwiazdami, to my mamy po prostu
wstrząsy sejsmiczne normalnie.
Po prostu 10 w skali Richtera.
Myśmy nawet wysłali delegację, żeby pani przestała tańczyć. A ona, żona, nie tańczy.
Ona sobie nóżką gibie tak o, do rytmu. Naprawdę. Ja uwielbiałam na nich patrzeć. To były takie już moje żule. Ja się do nich przywiązałam, słuchajcie. I tak nadałam im imiona. Misiek, Ciapek i Reksio. A, była też pani żulowa. Poznałam, słuchajcie, potem jak raz na Sylwestra przyszła w kolczykach.
Nie wiem, czy pamiętacie, że całkiem niedawno była taka afera, że pewien pan słoikiem z fekaliami obrzucił tablicę ku czci.
No i teraz tak, jakim słoikiem rzucił? Twistem czy wekiem? Skąd miał fekalia? Zrobił? Kupił? Nomen omen? Ukradł? Czy on je przetransportował, czy zdobył na miejscu? Jak je transportował, to jak? W reklamóweczce je wiózł? Przyszedł na pieszo, czy przywiózł tramwajem? Ohyda, nie? Ale jaka ciekawa. Albo słuchajcie, wódka na weselu. Ja nie wiem, czy w waszej rodzinie też tak jest, ale w mojej rodzinie każdy z wesela przynosi wódkę, a ukradłem.
Świsnąłem ze stołu. Ja próbowałam, jak Boga noga próbowałam, no ale mi nigdy nie wychodziło. Co ja wyciągam rękę do wódki, to się wszyscy na mnie patrzą.
Może dlatego, że miałam 10 lat.
A PIN? Mamy taki PIN na przykład, nie wiem, 6427. 6427. Proszę bardzo, PIN. I jak teraz go zapamiętać? Można sobie zwizualizować, nie? Że jeden, to jak mówiłam, jeden laska, dwa łabędź, trzy cycki, cztery krzesełko, pięć to wiadomo pięć, sześć szatan, siedem kosa, osiem mówiłam i dziewięć szatan do góry nogami. I teraz musimy sobie zapamiętać PIN, nie? Pamiętacie już? 6427. Jak to zapamiętać? No, że szatan wlazł na krzesło, był tam łabędź i tego łabędzia dziabnął kosą. 6, 4, 2, 7. Albo na przykład do rymu, jak ktoś woli, nie? Nie wiem, że szatan z krzesła wysokości łabędziowi łamie kości. Albo na przykład można na ręce zapisać. Słuchajcie, ja na początku mówiłam, że wszystko mam średnio. Tutaj żart dla znajomych, za mąż też średnio na jeża wyszłam.
A ja tak zaczęłam od tego, że jestem średnia, ale wystroiłam się wyjątkowo, nie? Od razu widać, że w lumpeksie się ubieram. Prawda? No, słuchajcie, bo ja lubię.
Lubię mieć coś, co wiem, że nikt inny takiego czegoś nie ma. Ale kiedyś miał. Także dziękuję Państwu bardzo serdecznie. Mówiła dla Państwa Katarzyna Tania Elegancja Sobieszek.